Chwała Bogu. Dzisiaj mamy kolejną lekcję. Zobaczymy, czy łatwiejsza, czy trudniejsza. Każdy będzie mógł sam w swoim sercu ocenić, czy ta lekcja dla niego jest łatwa, czy może trudna. No ale lekcję trzeba odrabiać. Wiemy, że to jest potrzebą też wręcz naszą, żeby lekcje były odrabiane, żeby nie mieć potem zaległości, bo wiemy, że jak dziecko w szkole nie odrabia lekcji, później nauczyciel bierze ten zeszyt i sprawdza się, czy zadania domowe zostały odrobione. No i pojawia się tam dużo czerwonych nieraz fistaszków takich, że po prostu brak nieodrobione. No by tak nie było, można powiedzieć, z nami, że nie ma, nie odrobił, nie przykładał się, ale że chcemy się rzeczywiście przykładać, bo tak jak nieustannie słyszymy, przyszło nam się urodzić w czasie, który nie jest łatwym czasem z jednej strony. Pewien kiedyś kaznodzieja powiedział, że on nie chciałby się urodzić w tym czasie, w którym się już urodził i nie chciałby się nawracać. Mówi, bo kiedy się nawracał, mówi, że to był już tak trudny czas, że był taki napór na umysł, którego wcześniej, mówi, nie było. Mówi dosłownie atak, mówi, na umysł ludzki, mówi bracia sami, mówi, zobaczcie, co się dzieje, jaki to jest atak. No a my jesteśmy daleko, daleko dalej. To były lata 60., a my jesteśmy już 2024. To możemy zobaczyć, ile lat jesteśmy dalej, to i możemy zobaczyć, jak ten czas rzeczywiście jeszcze trudniejszy. A chciałbym, żebyśmy otworzyli Ewangelię Łukasza. Ewangelia Łukasza, 10 rozdział. Mamy tu pewną historię opisaną. Będziemy chcieli się właśnie przyjrzeć tej historii i w niej właśnie z tej historii też wziąć lekcję dla nas, zobaczyć, można powiedzieć, czym jesteśmy rzeczywiście w stanie pójść i chcieć to czynić. 10 rozdział od 25 wersetu. Czytamy właśnie tutaj to. A oto pewien uczony w zakonie wystąpił i wystawiając go na próbę rzekł: Nauczycielu, co mam czynić, aby dostąpić żywota wiecznego? On zaś rzekł do niego: co napisano w zakonie? Jak czytasz? A ten odpowiadając rzekł: będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego i z całej duszy swojej i z całej myśli swojej i z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Rzekł mu więc: dobrze odpowiedziałeś, czyń to, a będziesz żył. On zaś, chcąc się usprawiedliwić, rzekł do Jezusa: a kto jest bliźnim moim?
A Jezus, nawiązując do tego, rzekł: pewien człowiek szedł z Jerozolimy do Jerycha i wpadł w ręce zbójców, którzy go obrabowali, poranili i odeszli, zostawiając go na pół umarłego. Przypadkiem szedł tą drogą jakiś kapłan i zobaczywszy go, przeszedł mimo. Podobnie i Lewita, gdy przeszedł na to miejsce i zobaczył go, przeszedł mimo. Pewien Samarytanin zaś, podróżując wtedy, podjechał do niego i ujrzawszy, ulitował się nad nim. I podszedłszy, opatrzył rany jego, zalewając je oliwą i winem, po czym wsadził go na swoje bydlę, zawiózł do gospody i opiekował się nim. A nazajutrz dobył 2 denary, dał je gospodarzowi i rzekł: opiekuj się nim, a co wydasz ponadto, ja w drodze powrotnej oddam ci. Który z tych trzech zdaniem twoim był bliźnim temu, który wpadł w ręce zbójców? A on rzekł: ten, który ulitował się nad nim. Rzekł mu Jezus: idź i ty czyń podobnie. Moglibyśmy powiedzieć, no trudna lekcja, którą Pan Jezus zadał akurat temu człowiekowi, no bo łatwiej jest zawsze czynić dobro, wychodzić z dobrem do tego, który z tym dobrem też wychodzi do ciebie, do mnie. A tu mamy tą historię pokazującą nam powiedzieć właśnie to, że człowiek ma wyjść z dobrem tam, gdzie ktoś nie jest w stanie oddać tym dobrem. Nie wiemy, czy jest to historia, która rzeczywiście się wydarzyła. My nie mamy tutaj napisane, że to jest przypowieść. Że powiedział mu taką przypowieść. Ale nawiązując do tego, czytamy, nawiązując do tego, powiedział, pewien człowiek szedł. Możliwe, że była to prawdziwa historia. Pan znał to wszystko, wiedział wszystko, co się dzieje, co się dokonuje. I mógł pokazać rzeczywiście prawdziwą historię. Tutaj mamy pokazane, zobaczcie, ludzi, którzy przecież znają prawo Boga. Szczycili się tym prawem Boga. Szczycili się tym, że należą do Boga. A nawet stwierdzili, że są posłuszni Bogu. To my, to ja kapłan, to ja lewita. Ludzie, którzy sami z siebie już powinni, można powiedzieć, zrobić to, co jest potrzebne, ale co im takiego przeszkadzało rzeczywiście czynić to dobro? Co było, można powiedzieć, przyczyną tego, że oni to dobro nie byli w stanie okazać człowiekowi, który jest tam pobity, na pół umarłym? Może i to właśnie, że zanieczyściłbym się. Teraz musiałbym ileś tych dni odbyć, można powiedzieć, oczyszczenie, bo przecież ten człowiek, gdyby umarł, no nie, no może ktoś inny z tyłu pójdzie, może to on udzieli pomoc. Ja teraz się spieszę, że jestem na służbie u Boga.
No muszę służbę wykonać. Idzie dalej. Idzie Lewita. Znowuż człowiek, który jest też, można powiedzieć, na służbie u Boga. Nie ma czasu. Nie ma czasu dla człowieka, który potrzebuje pomocy, który jest pobity, półumarły. Idzie dalej. Ale idzie człowiek, który nie jest ogarnięty religią. Człowiek, moglibyśmy powiedzieć, który jest prawdziwy sam w sobie. Człowiek, który ma litość. Człowiek, który nie jest z narodu wybranego. Zobaczcie, że Pan Jezus pokazał tutaj człowieka, który nie jest z narodu wybranego. Człowiek, który, można powiedzieć, nie ma prawa Bożego. On miał gdzie indziej zapisane w swoim sercu. Nie gdzieś tam na jakichś, można powiedzieć, zwojach czy czyjeś. Ten człowiek, moglibyśmy powiedzieć, miał to prawo zapisane, prawo miłosierdzia. I był gotowy okazać miłosierdzie człowiekowi, który potrzebował rzeczywiście bardzo szybko pomocy. Był gotowy tej pomocy mu udzielić, nawet na powiedzieć ze swoich środków. Widzimy, jak właśnie ten człowiek się zachował. Jest to, można powiedzieć, rzeczywiście historia, która pokazuje, można powiedzieć, nam coś. Czy my chcemy, można powiedzieć, wejść rzeczywiście w taką pozycję? Czy my chcemy być, można powiedzieć, takimi ludźmi, jak był właśnie w tym momencie ten Samarytanin? Zobaczcie, jak bardzo łatwo nieraz można dać się, można powiedzieć, gdzieś wciągnąć w to i stać się takim kapłanem. Jesteśmy kapłanami. Słowo Boże mówi, ono nie kłamie, jesteśmy kapłanami. Kapłanami Boga. Można stać się taki lewitą. Ja mam służbę, ja mam to, ja nie mam czasu, ja muszę to wykonać, tamto wykonać. Nie mam czasu temu człowiekowi pomóc. A tutaj Pan pokazuje, można powiedzieć, co miał zrobić ten uczony w piśmie. Jemu łatwiej naprawdę byłoby wykonać to, gdyby on powiedział, idź i czyń to swoim, można powiedzieć, współwyznawcom, uczonym w piśmie, faryzeuszom. Łatwiej by mu było. W tym gronie łatwiej mu było po prostu, może byłby pochwalany, byłby, można powiedzieć, wynoszony, widzicie tego, widzicie, jak on to robi, widzicie to, no chwalono by go. No ten człowiek nie był w stanie go pochwalić niczym. Był wpół umarły. Tak pobity strasznie. Nic nie mógł, można powiedzieć, uczynić jakby dla niego. Ten Samarytanin nie spodziewał się na pewno żadnego, można powiedzieć, jakby dobra od strony teraz tego człowieka. On był gotowy uczynić dobro. Ale kiedy patrzymy na tą całą tą historię, to możemy powiedzieć, jest to najpiękniejszy jeszcze obraz. Kogoś, kto jest w ogóle niezwiązany jakąkolwiek religijnością. Najpiękniejszego byśmy mogli powiedzieć, powiedzmy tak sobie w cudzysłowie, Samarytanina, który uczynił dobro wszystkim pobitym przez diabła.
Ilu ludzi, możemy powiedzieć, było tam w Izraelu, którzy byli pobici przez diabła duchowo, fizycznie, którym można powiedzieć ci kapłani, ci lewici, uczeni w piśmie, faryzeusze, oni nie byli w stanie im tego dobra uczynić. Sobie czynili dobro w swoim gronie, tak, czynili. Ale nie czynili tam, gdzie powinni je czynić. Widząc, można powiedzieć tutaj, można powiedzieć Izraelitę, który jest pobity, który grzeszy, tego wziąć go, naprostować. Nie. Jak podchodzili? Wiemy, jak podchodzili. Ten motłoch. Ten nieuczony motłoch, który nie zna zakonu, jest przeklęty. A dlaczego nie znał? Przecież sami o sobie w tym momencie już mówili ci kapłani, arcykapłani. Oni wydawali świadectwo o sobie. My jesteśmy winni, że ten motłoch nie zna przecież zakonu. Tak sobie powinni powiedzieć. Ale nie. Oni byli wpatrzeni całkowicie, można powiedzieć, w siebie, w czynieniu, można powiedzieć, tylko sobie dobra. Ale nie byli w stanie, można powiedzieć, czynić tego dobra tym, którzy tego dobra w tym momencie potrzebowali, bo diabeł ma ich strasznie pobitych. Nasz Pan pięknie czynił to dobro. Był za to potępiany, był za to oskarżany, był za to wyzywany, kiedy czynił dobro. Wiemy, demona ma, przez Belzebuba to czyni. Za to tym mu odpłacali ci, którzy uważali siebie za takich wspaniałych. Nie patrzyli na owoc tego, co czynił nasz Pan Jezus Chrystus. Zazdrość, która była w nich, powodowała to najczęściej właśnie, że taki wyrok wydawali o naszym Panu Jezusie Chrystusie. A On najpiękniej i najwspanialej możemy zobaczyć, jak On czynił to, co tu pokazał temu człowiekowi, temu uczonemu w piśmie. On pokazał, Samarytanin użalił się, wziął go, posadził na swoje bydle, najpierw jego rany opatrzył, zawiózł do tej gospody. Możemy powiedzieć, taki jest nasz Pan. On to wszystko zrobił, wykonał. Ten uczony w piśmie mógł zobaczyć, jak nasz Pan udzielał pomocy pobitym, zranionym. Oni nie byli mu w stanie niczym, można powiedzieć, w tym momencie jakby oddać, ale On to czynił. On się nie dał zatrzymać w tym wszystkim. Teraz my będziemy chcieli właśnie temu się też przyjrzeć, czy my chcemy iść i czynić podobnie. Bo ten miał problem, no problem może nie miał, chciał się usprawiedliwić tutaj, któż jest moim bliźnim. Dzisiaj ludzie też nieraz mają ten problem, kto to jest mój bliźni, mówią, wszyscy są moim bliźnim. Nie, wiemy, że nie każdy jest moim bliźnim. Człowiek, który mnie wyzywa, człowiek, który mi życzy tylko zła, to jest mój bliźni? Nie. Człowiek, który nie szuka mojego dobra, też nie jest moim bliźnim. On może nawet mówi, że on jest chrześcijaninem, ale jeśli on nie szuka mojego dobra, on nie jest moim bliźnim. Ale mnie to nie zwalnia być bliźnim jemu.
Tak sobie możemy śmiało powiedzieć. Bo tak ludzie mówią, każdy jest bliźnim. To są wszyscy twoi bliźni. Nie, nie jest to prawdą. Biblia pokazuje, kto jest bliźnim. Ale nawet gdyby oni nie byli bliźnim, to my bliźnim mamy być. Ale czy my chcemy? Zobaczcie, czy czasami nie zapominamy właśnie o tej lekcji, gdzieś nie umyka nam ta lekcja, albo może odpychamy wręcz tą lekcję od siebie, żeby być bliźnim dla tych, których diabeł pobił w tym życiu. Nawet może chrześcijańskim życiu, którzy gdzieś, można powiedzieć, pobłądzili, no, diabeł im złe obrazy chce pokazywać, źle, można powiedzieć, chce im mówić o chrześcijanach. Teraz można powiedzieć tylko, czy człowiek da się zatrzymać w tym, żeby mimo wszystko iść i dalej czynić to, co chce Pan. Ten człowiek usłyszał, nie wiemy, czy to zrobił. Czy posłuchał się naszego Pana Jezusa Chrystusa. Pan pokazał kogoś, zobaczcie, kto przecież dla nich był taką, można powiedzieć, odrazą, Samarytanin. A on pokazuje Samarytanin. Byśmy mogli powiedzieć ku zawstydzeniu, pokazuje, zobaczcie, ten poganin, Samarytanin, on miał miłosierdzie, a wy, który powinniście je mieć, wy go nie macie. Tak mógł pokazać właśnie temu człowiekowi. On powinien być zawstydzony. Czy był, nie wiemy. Czy skorzystał z tej lekcji i rzeczywiście powiedział, ten nauczyciel mówi, dobrze, będę tak robił. Nie będę patrzał się, żeby tylko w moim gronie, ale tak jak on powiedział, będę wśród tych może, którzy nie będą mi w stanie już odpłacić. Tak jak Pan pokazał tego, gdy zapraszasz. To nie zapraszaj tych, którzy cię mogą też zaprosić, miałbyś już odpłatę. Też pewna lekcja. A zaproś tych, którzy nie mogą ci odpłacić. Trudna lekcja, moglibyśmy powiedzieć. Łatwiejsza jest ta, kiedy można zrobić coś, można powiedzieć, zaprosić kogoś, kto będzie w stanie odpłacić. Oddać tym samym. Ale jak ktoś nie może oddać. Także niech Pan nam właśnie wspólnie dzisiaj razem pomoże zobaczyć to, czy my chcemy być właśnie takiego usposobienia tego Samarytanina, który był bliźnim. Który właśnie był bliźnim. W tej sytuacji on był bliźnim, on się okazał. Nie ten, który mógł nauczać w Izraelu prawa, który miał prawo wejść do świątyni, złożyć ofiary. Nie ten stał się bliźnim. I nie ten, który był jako pomoc dana im też Lewita. Nie ten był bliźnim. Człowiek spoza okazał się nim.
Czy my chcemy być? Niech to będzie właśnie w naszym sercu pytaniem i zastanowieniem właśnie na podstawie tej historii, czy my chcemy być tak, jak tu Pan to pokazał, czy nas to interesuje. Diabeł chce nam to wybijać z głowy, wiemy, jak najbardziej chce nam to wybić z głowy. Daj sobie spokój, nie, no on na to nie zasługuje. Lepiej może go nawet omiń. A Pan mówi nie. Nieraz może mieliśmy w swoim życiu takie sytuacje, że ktoś czegoś potrzebował, no i nie zrobiliśmy tego, a później sumienie mówi, widzisz? Ale Panie, no bo ja się spieszyłem w służbie Twojej. A Pan mówi, a ja miałem to na Twojej drodze przygotowane. Czemuś tego nie zrobił? Dobrze, gdy człowiek usłuchał i później już był czujny. Jeśli Pan stawiał takie sytuacje, wykorzystywał je, by uczynić dobro, by stać się bliźnim dla kogoś, można powiedzieć, kto tej pomocy potrzebował. Także niech Pan nas właśnie poprowadzi w tym. I ty i czyń podobnie. Idź. Tak jak Pan mówi, idź i ty czyń podobnie. Amen.